Nazywam się Daniel Zalewski i jestem psychiatrą. W tym odcinku podcastu opowiem o zaburzeniach lękowych opornych na leczenie. Czym są, dlaczego tak trudno je leczyć i jakie metody mogą pomóc, gdy standardowe terapie zawodzą. Jeśli chcesz lepiej zrozumieć, jak działa nasz mózg w obliczu lęku i jak odzyskać spokój, serdecznie zapraszam do wysłuchania. Wyobraźmy sobie elektryczny system przeciwpożarowy, który uruchamia alarm nawet przy najmniejszej ilości dymu, na przykład z lekko przypalonego tosta. Zamiast ostrzegać nas wyłącznie w sytuacjach faktycznego zagrożenia, reaguje zbyt często i z nadmierną intensywnością. Właśnie w ten sposób można zobrazować działanie naszego mózgu w zaburzeniach lękowych. Zamiast adekwatnego reagowania na realne niebezpieczeństwo, organizm ciągle pozostaje w trybie alarmowym. Co dzieje się jednak, gdy standardowe metody uspokajania tego alarmu nie przynoszą pożądanych rezultatów? Wówczas mówimy o zaburzeniach lękowych opornych na leczenie. Obecny podcast poświęcony jest temu, czym takie zaburzenia są, skąd wynika trudność w ich terapii oraz jakie działania można podjąć, by pomóc osobom, które się z nimi zmagają. Ale na początku trochę neurobiologii. Czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co tak naprawdę dzieje się w naszym mózgu, kiedy odczuwamy lęk? Po co nam wiedza o roli ciała migdałowatego, kory przedczołowej czy hipokampa w wywoływaniu tych nieprzyjemnych emocji? Już wyjaśniam. Przede wszystkim świadomość, jak mózg reaguje na lęk, pomaga nam zrozumieć, że nie jesteśmy słabi ani wyolbrzymiający problemu. To po prostu nasza biologia. Kiedy ciało migdałowate, niczym czujny strażnik, uzna sytuację za zagrożenie, natychmiast uruchamia mechanizmy obronne. Serce zaczyna walić jak oszalałe, oddech przyspiesza, a my mamy ochotę uciekać. Jeżeli często czujemy takie reakcje, może to oznaczać, że nasz strażnik jest wyjątkowo wyczulony na niebezpieczeństwo lub błędnie interpretuje bodźce jako zagrożenie. Wiedza o tym, że kora przedczołowa pełni rolę dyrektora zarządzającego naszą reakcją na stres, pomaga nam zrozumieć, iż mamy w sobie wewnętrzny hamulec bezpieczeństwa. Dzięki odpowiednim technikom, czy to treningom relaksacyjnym, czy praktyce medytacji, możemy ułatwić korze przedczołowej przejmowanie kontroli nad naszym strażnikiem i stopniowo oswajać się z tym, co nas niepokoi. Dlaczego to takie ważne? Ponieważ zrozumienie, że lęk ma swoje źródło w konkretnych strukturach mózgu, jak ciało migdałowate, zakręt obręczy czy hipokamp, daje nam poczucie wpływu na własne reakcje. Znika poczucie dziwności czy inności. Zamiast tego myślimy, ok, wiem już, że to nie moja wina, tylko mój mózg tak reaguje, a ja mogę nauczyć się go uspokajać. Oprócz tego, jeśli mamy świadomość, że część mózgu zwana wyspą rejestruje wszelkie sygnały z ciała, a jądro łożyskowe prążka krańcowego odpowiada za długotrwały niepokój, lepiej rozumiemy, skąd biorą się takie doznania jak uczucie ścisku w klatce piersiowej czy ciągłe rozmyślanie o potencjalnych zagrożeniach. Dzięki temu łatwiej przyjąć strategie, które mogą złagodzić te objawy.
Na przykład ćwiczenia oddechowe, które uspokajają zarówno ciało, jak i umysł. Na koniec warto podkreślić, znajomość podstaw neurobiologii lęku często pomaga w przełamaniu bariery wstydu czy strachu przed szukaniem pomocy. Gdy wiemy, że to tylko nasz organizm tak reaguje, jesteśmy bardziej otwarci na metody terapeutyczne, leki czy techniki relaksacyjne, które przywracają nam spokój i poczucie kontroli. Zatem zaglądanie w głąb mózgu i poznawanie mechanizmów lęku nie jest zwykłą ciekawostką. To krok w stronę realnej poprawy naszego komfortu życia. Jeśli rozumiemy, jak działają te procesy, stajemy się bardziej wyrozumiali wobec siebie i wiemy, jaką ścieżkę obrać, by skutecznie zadbać o zdrowie psychiczne. Kiedy mówimy o oporności na leczenie zaburzeń lękowych? Zazwyczaj, kiedy ktoś cierpi na zaburzenia lękowe, ma zaleconą farmakoterapię oraz psychoterapię. Leki pomagają ustabilizować pracę mózgu i ośrodków odpowiedzialnych między innymi za nastrój i lęk. Na psychoterapii uczymy się inaczej myśleć i reagować na sytuacje wywołujące lęk i obniżony nastrój. Większość osób czuje dużą ulgę po tego typu terapii czy lekach. Bywa jednak, że ani jedna kuracja, ani nawet dwie czy trzy nie dają efektu. Wtedy mówimy o zaburzeniach lękowych opornych na leczenie. To trochę tak, jakbyśmy próbowali wielu kluczy do jednego zamka, a on wciąż nie chce się otworzyć. Dlaczego leczenie może nie działać? Jest kilka czynników. Pierwszym z nich są czynniki medyczne i diagnostyczne. Czasami problem tkwi w samej diagnozie. Bywa, że osoba z zaburzeniami osobowości ma też napady lęku, ale prawdziwą przyczyną jej problemów nie jest wyłącznie lęk. Albo inny przykład. Ktoś ma objawy pasujące do zaburzenia lękowego, ale tak naprawdę cierpi na chorobę afektywną dwubiegunową. Wtedy leki skupione tylko na leczeniu lęku nie będą w pełni skuteczne. A co z naszym stylem życia i stresem? Zdarza się też, że osoba z lękiem jest w permanentnym stresie, na przykład troszczy się o ciężko chorującego członka rodziny albo pracuje po kilkanaście godzin dziennie. Jeśli taki kocioł nie ustaje, nawet najlepsza terapia może nie przynieść pełnej ulgi, bo codzienne problemy podtrzymują lęk. Podobnie jest z alkoholem czy innymi substancjami psychoaktywnymi. Nie dość, że osłabiają efekty leczenia, to mogą same w sobie wywoływać lęk. Kolejnym aspektem jest nieodpowiednie stosowanie leków i błędy w terapii. Czasem leczenie jest zbyt krótkie. Ktoś przestaje brać lek już po dwóch tygodniach, bo nie działa. Tymczasem niektóre farmaceutyki mogą potrzebować od sześciu do ośmiu tygodni, by rzeczywiście zadziałać. Podobny problem pojawia się przy psychoterapii. Trzeba regularnych spotkań, czasem wielu, żeby były efekty. Jeśli pacjent nie stosuje się do zaleceń, mówimy o pseudooporności.
Jakie są strategie leczenia opornych zaburzeń lękowych? Pierwszy krok to porządne zebranie informacji. Lekarz lub terapeuta przygląda się, co już zostało zrobione. Czy dawki leków były wystarczające, czy były przyjmowane dość długo, jakie efekty przyniosła psychoterapia, ile trwała, w jakim nurcie i jak została zakończona. Bywa, że wystarczy wydłużyć leczenie do kilku miesięcy albo zwiększyć nieco dawkę. Czasem też ważna jest zmiana stylu życia, zwolnienie tempa pracy zawodowej, by istotnie obniżyć poziom stresu, a przez to i doznawanego lęku. Kolejną strategią jest łączenie leków, tak zwana augmentacja. Jeśli jeden lek nie działa, lekarz może dołożyć inny. To jak dodawanie dodatkowego mechanizmu w maszynie. Pierwszy lek wspiera gospodarkę serotoniny, drugi może mieć wpływ na noradrenalinę albo dopaminę. Wiele osób obawia się łączenia kilku leków naraz, ale czasem jest to konieczne. W tym miejscu chciałbym zwrócić uwagę na benzodiazepiny. To leki uspokajające, które mogą szybko przynieść ulgę w silnym lęku, ale są jak plaster przy poważnej ranie. Działają doraźnie, a do tego mogą uzależniać. Dlatego należy je stosować z dużą ostrożnością. Kolejną strategią jest intensyfikacja psychoterapii. Jeśli zwykła psychoterapia nie pomogła, niektóre osoby korzystają z intensywnych programów dziennych lub stacjonarnych. Tam terapia jest dużo bardziej skoncentrowana. Sesje są częstsze i dłuższe, a pacjent dosłownie żyje tym procesem. Uczy się, jak radzić sobie z lękiem od rana do wieczora w codziennych sytuacjach. Dlaczego warto szukać pomocy i się nie poddawać? Zaburzenia lękowe oporne na leczenie to nie wyrok. U niektórych osób droga do poprawy będzie kręta i wymagała różnych podejść. Lekarz, psychiatra i psychoterapeuta mogą potrzebować czasu, by odkryć najlepszą ścieżkę leczenia. Kluczowe elementy to dobra diagnoza, sprawdzenie, czy nie ma innych zaburzeń lub czynników utrudniających terapię, edukacja, wiedza, przynajmniej podstawowa, jak działają leki i psychoterapia, dlaczego nie wolno przerywać leczenia zbyt wcześnie, wsparcie bliskich, otoczenie, które rozumie, że zaburzenia lękowe to nie słaba wola ani widzimisię, ale realny problem zdrowotny, cierpliwość i otwartość. Czasem trzeba spróbować kilku metod i zrozumieć, że efekty nie zawsze pojawiają się natychmiast. Teraz wyobraźmy sobie pewną sytuację. Jesteśmy w gabinecie psychiatry. Pacjentka, która dawna zmagając się z objawami lęku, zauważa, że standardowe leczenie nie przynosi oczekiwanej poprawy. Czuje, że coś może być przeoczone albo niewłaściwie zinterpretowane. W takiej sytuacji pojawia się ważne pytanie. Jak poprosić lekarza o to, by ponownie przypatrzył się postawionej diagnozie lub zlecił dodatkowe konsultacje, tak by nie urazić go, a zarazem zadbać o swoje zdrowie. Przysłuchajmy się krótkiej scence.
Dzień dobry, panie doktorze. Od jakiegoś czasu przyjmuję leki na zaburzenia lękowe i uczęszczam na terapię, ale nie zauważyłam wyraźnej poprawy. Miałam nadzieję, że do tego momentu poczuję się lepiej.
Bardzo doceniam Pana pomoc i starania, jednak zastanawiam się, czy istnieje możliwość przyjrzenia się jeszcze raz mojej diagnozie. Może są jakieś inne aspekty, które warto wziąć pod uwagę.
Prosząc o ponowną diagnozę, pacjentka nie podważa wiedzy lekarza, raczej podkreśla współpracę i troskę o własne zdrowie. Dzięki temu lekarz czuje, że pacjentka jest zaangażowana i odpowiedzialna.
Chciałabym zrozumieć, czy przy mojej historii i obecnych objawach mogę cierpieć na coś innego lub może potrzebuję innego rodzaju leczenia. Być może wskazane byłoby wykonanie dodatkowych badań albo konsultacja z innym specjalistą.
Rozumiem pani obawy. Rzeczywiście czasem zdarza się, że pewne objawy lub współwystępujące zaburzenia mogą utrudniać postawienie poprawnej diagnozy, a przez to osiągnięcie istotnej poprawy. Przeanalizujmy wspólnie jeszcze raz historię pani choroby oraz leczenia, a potem ewentualnie skieruję panią na dalsze konsultacje.
Bardzo dziękuję. Zależy mi, by jak najlepiej wykorzystać Pańską wiedzę i pomóc sobie w tym procesie. Jestem gotowa na każdy krok, który pomoże ustalić, co faktycznie mi dolega.
To wszystko może prowadzić do odkrycia współistniejących zaburzeń, korekty leczenia i, w rezultacie, do skuteczniejszej pomocy. Zwróćmy uwagę, że pacjentka podkreśla swoje zaangażowanie w leczenie i chęć wspólnego działania. Nie krytykuje dotychczasowych postępowań leczniczych. Warto pamiętać, że takie podejście jest wyrazem troski o własne zdrowie i nie jest niczym niewłaściwym. Wręcz przeciwnie, to często oznaka dojrzałości pacjenta i gotowości do wspólnego poszukiwania rozwiązań. Zastanówmy się jeszcze nad innymi sposobami, które mogą nam pomóc. Wyobraźmy sobie, że nasze ciało jest jak orkiestra, w której każdy mięsień odgrywa własną partię. W idealnej sytuacji wszystkie instrumenty brzmią harmonijnie. Jednak gdy jesteśmy zalęknieni, niektóre instrumenty zaczynają grać fałszywe, nerwowe tony. Niektóre mięśnie są napięte, trudno nam złapać oddech, serce zaczyna walić jak oszalałe. W takich chwilach techniki relaksacyjne mogą pomóc nam zestroić orkiestrę na nowo i odzyskać spokój. Opowiem teraz o dwóch ważnych metodach. Progresywnym treningu relaksacyjnym Jacobsona oraz treningu autogennym Schulza. Te metody relaksacyjne, trening Jacobsona i trening autogenny Schulza, są jak lekki masaż dla naszej psychiki i ciała. Wielu specjalistów zaleca je jako uzupełnienie terapii, na przykład poznawczo-behawioralnej albo leków. Ale czy rzeczywiście działają? Naukowcy przyjrzeli się temu dość dokładnie. Progresywny trening relaksacyjny Jacobsona. Na czym polega? Uczy nas świadomie najpierw napinać określoną grupę mięśni, a następnie ją rozluźniać, tak abyśmy poczuli wyraźny kontrast między stanem napięcia a stanem odprężenia. Na przykład zaciskamy pięść na kilka sekund, rozluźniamy ją i zwracamy uwagę, jakie przyjemne jest to poczucie lekkości. Dzięki powtarzaniu tego ćwiczenia uczymy się rozpoznawać, kiedy w naszym ciele pojawia się niepotrzebne napięcie i jak świadomie je odpuszczać. Jakie są efekty w zaburzeniach lękowych?
Badania pokazują, że trening Jacobsona, czyli progresywna relaksacja mięśni, może znacząco zmniejszać poziom lęku. Metoda ta jest dość łatwa w opanowaniu, oczywiście po krótkim instruktażu, a do jej wykonania potrzeba tylko spokojnego miejsca i chwili skupienia. Trening autogenny Schulza. Jeśli trening Jacobsona to fizyczne napinanie i rozluźnianie mięśni, to trening autogenny Schulza jest bardziej jak spokojne, mentalne słuchanie i sterowanie ciałem. Używamy w nim autosugestii. Koncentrujemy się na wrażeniu ciężaru, ciepła w kończynach, wyobrażamy sobie, że nasz oddech staje się łagodny, a serce bije miarowo, w przyjemnym rytmie. To trochę tak, jakbyśmy zamykali oczy i zapraszali całe ciało do kąpieli w spokoju. Moje ręce są przyjemnie ciężkie, oddycham miarowo i spokojnie. Czuję ciepło rozchodzące się po całym ciele. Efektywność w redukcji lęku. Jak mówią badania, trening autogenny może być skuteczny w łagodzeniu napięcia i stanów lękowych, jeśli praktykuje się go regularnie. W wielu przeglądach metod relaksacyjnych trening autogenny wymieniany jest obok progresywnej relaksacji jako pomocne narzędzie. Dlaczego relaksacja pomaga na lęk? Gdy odczuwamy lęk, nasz organizm reaguje tak, jakbyśmy zaraz mieli stawić czoła zagrożeniu. Przyspiesza oddech, serce mocniej pompuje krew, mięśnie się napinają, a w głowie kotłują się niepokojące myśli. Treningi relaksacyjne zarówno Jacobsona, jak i Schulza działają uspokajająco na nasz układ nerwowy. Zamiast trybu walki lub ucieczki, uczymy ciało trybu odpoczynku i regeneracji. W dłuższej perspektywie regularna praktyka relaksacji sprawia, że łatwiej nam wychwycić pierwsze sygnały wzmożonego napięcia, a następnie je rozbić, zanim przeobrażą się w pełnowymiarowy lęk czy atak paniki. Należy podkreślić, że najlepiej sprawdza się systematyczne, na przykład codzienne stosowanie treningu relaksacyjnego. Wiele osób łączy te techniki z innymi formami terapii lub farmakoterapią, osiągając jeszcze lepsze rezultaty. Co ważne, nie każdemu musi przypaść do gustu koncentrowanie się na ciele. Na przykład niektóre osoby z nasilonym lękiem mogą czuć z początku dyskomfort. Z czasem jednak przy odpowiednim poprowadzeniu większość pacjentów uczy się wykorzystywać relaksację jako wentyl bezpieczeństwa. Jak bezpiecznie włączyć różne ćwiczenia relaksacyjne w codzienną praktykę, zwłaszcza gdy zmagamy się z zaburzeniami lękowymi? Zwrócę uwagę na kilka ważnych zasad. Pierwszą z nich jest konsultacja z lekarzem lub terapeutą. Jeśli ktoś choruje na poważniejsze problemy psychiczne, na przykład aktywną schizofrenię albo przechodzi ostry epizod maniakalny, zdecydowanie warto najpierw skonsultować się ze specjalistą. To pomoże wybrać najbezpieczniejszą ścieżkę dalszego postępowania.
Wdrażaj ćwiczenia stopniowo, szczególnie w przypadku napadów paniki lub silnego lęku związanego z doznaniami w ciele, takimi jak przyspieszony oddech czy kołatanie serca. Najlepiej zaczynać od krótkich sesji. Wystarczy kilka minut dziennie, by powoli przyzwyczajać się do nowej praktyki. Z czasem można je wydłużyć, jeśli poczujemy się pewniej. Dostosuj metodę do siebie. Każdy z nas jest inny. Nie ma jednej uniwersalnej instrukcji, która sprawdzi się u wszystkich. Często warto skorzystać z nagrań relaksacyjnych przygotowanych indywidualnie przez terapeutę, tak by odpowiadały na konkretne potrzeby i reakcje danej osoby. Łącz różne podejścia. Z badań wynika, że treningi relaksacyjne przynoszą najlepsze efekty, gdy stosujemy je wraz z innymi metodami, takimi jak terapia poznawczo-behawioralna, ćwiczenia polegające na stopniowym oswajaniu się z tym, czego się boimy, tak zwane ekspozycje, czy praktyki oddechowe. Wprowadzenie ćwiczeń relaksacyjnych w odpowiedni sposób może być świetnym wsparciem w radzeniu sobie z lękiem. Oczywiście zawsze pod okiem specjalisty. Dzięki temu możemy w pełni skorzystać z dobrodziejstw takiej praktyki i poprawić nasze samopoczucie. Progresywny trening relaksacyjny Jacobsona i trening autogenny Schulza to dwie różne ścieżki, które prowadzą nas do tego samego celu – uspokojenia ciała i umysłu. Pierwszy z nich polega bardziej na fizycznej pracy z mięśniami, napinanie i rozluźnianie, a drugi na mentalnej autosugestii, ciepło, ciężar, rytm oddechu. Obie metody mogą być niezwykle pomocne dla osób zmagających się z zaburzeniami lękowymi, pod warunkiem, że stosuje się je systematycznie i świadomie. Podsumowanie. Zaburzenia lękowe są częste, ale mogą przybrać formę, w której standardowe leczenie nie wystarcza. Wtedy nazywamy je opornymi na leczenie. Głównymi narzędziami w walce z nimi są leki oraz psychoterapia. Jeśli typowe metody zawiodą, istnieje szereg strategii dodatkowych. Od łączenia leków przez intensywne programy terapeutyczne, aż po dodanie różnych technik relaksacyjnych. Wiele czynników może wpływać na oporność: błędna diagnoza, współistniejące uzależnienia, chroniczny stres czy nieadekwatne dawki leków. Choć droga bywa długa, metody leczenia stale się rozwijają, dając nadzieję na poprawę życia nawet z najtrudniejszymi odmianami zaburzeń lękowych. Pamiętajmy, że lęk, nawet ten najbardziej dokuczliwy i uporczywy, jest w jakimś stopniu sygnałem od naszego organizmu, że coś wymaga uwagi. Oporne zaburzenia lękowe to stan, gdzie standardowe rozwiązania nie wystarczają, ale wciąż istnieje wiele innych ścieżek, które można zbadać. Rozmowa ze specjalistą to najlepszy sposób, by ustalić, jakie metody mogą w naszej sytuacji zadziałać najlepiej. Nie warto się zniechęcać, nawet jeśli jeden klucz nie pasuje do zamka, można wypróbować inne, a czasem potrzeba całego zestawu kluczy, by w końcu otworzyć drzwi do spokoju. To wszystko na teraz. Do usłyszenia plus powodzenia.